Cześć! Witam Was w mojej kuchni, z której zresztą w sumie już wychodzimy. A to wszystko dlatego, że przenosimy się w o wiele lepsze miejsce, czyli do grilla. Idziemy robić grilla. Zaprosimy na niego oczywiście włamywacza, ponieważ widziałam, że jest wam go szkoda. Mi też jest go szkoda, bo ostatnio było mu trochę przykro. Także zaprosimy go dzisiaj na grilla. Jest ciepło, jest fajnie.
Mamy parę kromek chleba i 4 kawałki kiełbasy.
Słuchaj, mamy więcej chleba i mamy więcej kiełbasy, ale nie mamy nic więcej, bo niestety już były zamknięte sklepy. Dzisiaj też są <laughs> już zamknięte.
<laughs>
Ale piesek mówi, że to nie szkodzi. On mówi, że jest super. Co to? No, ktoś będzie musiał rozpalić tego grilla i usmażyć te kiełbaski. Także nie wiem, czy będzie to ziutek, czy włamywacz, bo na pewno nie ja.
Myślę, że damy to włamywaczowi.
To nie będziemy mieli nic do jedzenia, myślę. Jeszcze chaty nie będziemy mieli.
No właśnie zastanawiam się, jak skończy się dzisiejszy wieczór. W sumie, jak może skończyć się pomysł Mai. Jak zawsze do dupy.
Ale co? Pomysł? A co pomysł grilla jest zły? No to nieźle, nie?
Pomysł grilla z włamywaczem jest zły, ale z drugiej strony nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś jadł oprócz McDonalda, także może być trochę głodny. W każdym razie, jeśli chcecie więcej filmów, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, które się tutaj pojawiają. No i na 25 tysięcy lajków lecimy z kolejnym, także Maja, może pójdziesz po włamywacza, ja z chęcią zaczekam. Już prawie nic nie widać. A za każdym razem, jak ja tam idę, to w lesie słychać naprawdę dziwne dźwięki, także posiedzę, tak.
No elo.
No siema.
Przyniosłam lampę.
O!
A ja Izabelkę.
Lampa dobry wybór i Izabelka do wywalenia.
No nie.
Ona nie ma zaproszenia na grilla.
Sama.
Ja myślę, że tati może się nią zająć.
No nic, tutaj masz grilla, jesteś głodny?
No, nie jadłem od paru dni.
No to git, no to tutaj masz grilla, możesz go odpalać. No i będziemy robić.
To jest w środku, tak?
Tak, tak.
Jedzenie jest w środku, widziałam, jakie fajne.
W środku nie ma jedzenia.
Nie? To co weźmiemy?
Jedzenie dopiero przyniosę, to musisz otworzyć.
No nie wiem, czy mu się to uda dzisiaj. No zostaw tego ptaka.
To pomaga.
Daj go na chwilę, pokaż go.
Nie ufam ci.
No dobra, to go połóż, żebyś mógł otworzyć.
Nie próbuj.
Co?
Ja cię obserwuję o każdej porze dnia i nocy.
O, gołąb poleciał.
Tak, dziewczyny?
No, patrz, tu ma gniazdo.
Ojeju, i tam ma swoją rodzinę.
Tak, to właśnie on leciał.
Ale to nie chce się otworzyć. To nie chce dać się zjeść.
No to inny sposób musisz.
No to nie będzie grilla.
No bo nie będziemy mieli...
Co ty robisz?
Otwieram.
Ech.
Raczej tak nie otworzysz, ale na pewno rozwalisz.
Jak on się nawet do grilla nie umie dostać.
Sam spróbuj, jak jesteś taki mądry.
Musisz być kreatywny. Patrz, na przykład tu masz widelce, to weź jednego i rozedrzyj to.
O, ręce. No tak. Dzień, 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 dzień.
Ja z nim nie wytrzymam dzisiaj.
Ja też. I może go odprowadzimy i sami to zrobimy. Nawet z widelcem nie daje rady.
Zepsuł się.
Look at that!
Ej, co ty robisz?
Udało się.
No i co dalej? Co dalej?
Wow, tak jest. Wiesz, jak się rozpala grilla?
Co to jest?
No ten papier musisz odpalić.
Pod tym metalowym?
Nie, tu mówiłam, nie ma tu jedzenia.
Trzeba otworzyć? A co tam jest w środku?
Węgiel, no. Grill to jest przecież. Czy coś.
Trzeba znaleźć jakieś dwa kamienie, żeby odpalić.
A czym przed chwilą otwierałeś to? Czego używałeś? Z ogniem.
Jak on nie wie, o co chodzi, ty on tak zdziczał już. On stoi i tak.
Miałeś przed chwilą w ręce zapalniczkę.
Ona też daje. To światło to jest ogień.
Wow.
A to tak się robi, tak?
No ja nie wiem właśnie, ale dobra.
No ja właśnie też nie wiem.
Płoń.
Może damy radę. Chcesz, to masz rozpałkę, <laughs> tylko musimy się odsunąć, jak on będzie używał tej rozpałki. Masz.
Piciu?
Dobra, to ja myślę, żebyście wy tutaj to przekminili, a ja pójdę po jedzenie.
Nie, to... Czekaj, bo on chce to pić.
No to niech pije.
Nie, nie piciu? Piciu, nie piciu.
Nie piciu, lejciu tam.
Bzyd zrobiło. <laughs>
On mi spali chatę zaraz, on spali chatę. Maja, czy możesz przyjść?
Pali się.
Pali się, pali. Jeszcze chata nie płonie.
Okej.
Maja, moja lalko.
Dobra, powierzam to w twoje ręce.
No nie, on ma brudne łapy.
No to trzymaj to. Zaraz przyjdę.
I znowu tutaj z nim zostałem. Nie dotykaj tego jedzenia.
Dobrze, nie dotykam.
Dobra, ty się zajmij jedzeniem, a my coś przygotujemy. Coś specjalnego.
Ale ty wierzysz mu, żeby...
A nie pies.
Pies już po to idzie.
Chyba się powinno trochę bardziej przepalić.
No chyba nie powinieneś dawać na ogień tego, wiesz?
Zaraz poczekam.
To czekaj i...
Płonie ognisko w lesie.
Dobra, usiądź sobie czy coś. Masz zadanie.
Ale daj mu pośpiewać.
No to zaraz! My idziemy, a ty musisz pilnować, żeby pies się nie spalił.
To jest bardzo odpowiedzialne zadanie.
Tak, jak nie podołasz, to robisz wypad z domu.
To ti odejdź, bo nie podołam.
Dobrze. Teraz możesz śpiewać.
Płonie ognisko w lesie i reszty tekstu nie znam.
Dobra, ty tak śpiewaj. Ja nie wiem, czy my go możemy samego zostawić. On chciał pić rozpałkę, teraz tańczy z ogniem. Ogólnie pokupowaliśmy w sklepie parę fajnych rzeczy dla włamywacza specjalnie. Na przykład będziemy rzucać w niego głód.
Nie!
<laughs> Albo mamy jeszcze dla niego parę innych zadań. Pokaż, co tu jest.
Mamy tak, miecz.
To będzie potem nas bronił.
To potem, tak. Mamy piłę elektryczną. I mamy jeszcze jedną fajną rzecz, ale do tego to przejdziemy później.
Ej, dajmy mu teraz tą piłę i powiemy, że do grilla jest potrzebne drewno i niech idzie ciąć drzewo w lesie.
No dobra, tylko to trzeba odpakować.
Michael, on spali chatę.
No. Dobra, to ty do niego idź, a ja to naszykuję. Sprawdzę, czy nie trzeba baterii.
To ty jeszcze się nie spalił?
Ogólnie za dużo rozpałki tutaj wlałeś i wypali się cały węgiel i nic nie zjemy.
Nie.
No co nie, jak tak, no popatrz, jaki jest ogień dalej.
No to ogień tylko, on się zaraz przestanie ogniować.
Usiądź na niego. <laughs> Nie no, żartuję.
Chcesz mnie zjeść? Kanibal.
Dobra, sprawdzałaś, czy działa?
Ej, mamy zadanie dla ciebie, ale to jest serio poważne zadanie, nie możesz go spieprzyć. Odłóż to jedzenie, musisz mieć wolne ręce.
Daj, daj.
Popatrz, widzisz, co to jest?
Piła.
No właśnie, damy ci ją teraz, ale nie możesz sobie zrobić nią krzywdy.
Słuchaj, po prostu, prosto, tak? Potrzebujemy drewna więcej, żeby grill się nie zgasił, żebyśmy mogli tutaj grillować to jedzenie, musisz iść i ściąć jakieś drzewo.
Dobrze.
Masz.
Ale drzewo, idź!
Chciałem go wystraszyć, ale on był w takim transie.
To nie idzie krzaka ciąć. Weź to.
Czekaj, ja idę za nim. Czy to ci wygląda na drzewo?
Trzymaj. To nie wiem, drzewo. Drzewo.
Nie wiem, miał iść do lasu, ja go tam nie będę gonił, ale dobrze się bawi chłopak. Ja pierdzielę.
Trochę słaba ta piła, ale dało radę.
I powiedz, że ty to zrobiłeś jeszcze na moim podwórku.
No tak.
Do lasu miałeś iść.
A furtka zamknięta.
To było przeskoczyć. Co tam strzela?
Ogień strzela. Trzeba dorzucić patyka.
Nie, nie dorzucaj tu patyka, to nie jest ognisko.
Ha.
Ja pierdzielę.
Weź to, zaraz psa szczeli! Czemu ty rzuciłeś to drzewo? Połowę drzewa żeś wyrwał i rzucasz tym?
Nie no, położyłem tylko delikatnie.
Ech, dobra, daj jakieś zajęcie mu inne. Przynieś gówna.
O. Jeszcze troszkę tylko przestanie się iskrzyć i będzie można robić jedzenie.
Tak, tak. Właśnie do tego za sekundę przejdziemy, tylko Maja idzie z fajną grą.
O, lubię gry.
No, specjalnie dla ciebie kupiliśmy.
Co to jest?
Popatrz, daj rękę.
Co to jest? To kupa jest? O, no się uśmiecha. Jaka fajna kupa. Co mam z nią zrobić?
Jest. <laughs> Nie, nie jest, to jest do rzucania.
Aha.
Patrz, patrz, naciągasz?
To ty też chcę.
O, nie trafiłem. Czekaj, czekaj. Zaraz ci pokażę. Leciało na dół. No i
Myślę, żebyście tym nie strzelali, bo tutaj ktoś poluje na te kupy.
on do mnie strzela. <laughs> I wszystko git?
Au, tam mam nos.
Gówno niebezpieczna zabawa.
Pokaż mi.
No czekaj.
No nie daj mi, ty już strzelałeś, strzeliłeś mu w ryj dwa razy. Myślę, że to powinno iść do skonfiskowania. Albo damy mu, żeby się bawił potem. Masz, schowaj sobie na później.
Super, pokażę potem Izabelce, jak wróci.
Tak, jak już wróci z lasu.
Aha, bo do lasu poleciała?
No.
A!
No ogólnie węgiel już jest cały wypalony.
Żarzy się. Dobrze, to teraz trzeba kłaść.
I gówno będzie z tego grilla.
No nie, gówno z kieszeni.
Aha.
Nie no, ale ja już nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Będzie to jedzenie, czy nie będzie? Bo jak nie będzie, to ja jadę, kurde sobie, nie wiem, po zapiekankę jakąś, a wy tu zdychajcie z głodu.
Trzeba kłaść. Dawaj rzeczu.
Ty czujesz, jak z tego grilla śmierdzi?
Czuję.
I ty chcesz na tym jedzenie robić?
No nie wiem, <laughs> ja chciałam grilla.
Zepsułeś wszystko.
Nieprawda! To ty kupiłeś grilla, nie?
Prawda.
Dobra, ogólnie Maja z włamywaczem tam wykłada całe jedzenie już na grilla, a ja wpadłem na ciekawy pomysł. Pewnie pamiętacie z tego filmu, jeśli oglądaliście, a jeśli nie, to koniecznie musicie sobie nadrobić. Włamywaczowi po tym, jak napił się piccolo, lekko odwalało. Dlatego dzisiaj damy mu napój z witaminami i powiem mu, że to jest piwo. I zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Ty, słuchaj, mam coś dla ciebie.
Dla mnie?
No, tylko to jest mocna sprawa.
Ale co?
Damy mu piwo.
Aha, no.
Masz.
Ja mogę pić?
Masz już ponad 18 lat, prawda?
Oj, dużo, dużo.
No. O, chleb się chyba pali.
To dobry, ognisty.
No.
<laughs>
O, jaki upieczony.
To będziesz jadł.
O, z ziemi też dostaniesz.
<laughs> Tylko wiesz, nie przesadzaj z tym, bo to jest mocne.
Super. Nie, spokojnie. Ja nigdy nie piłem, ale jak ostatnio piłem szampana, to i z piwem sobie dam radę.
Mówcie mi Grill Master.
No, całe jedzenie jest spalone.
Nie jest, co? To jest spalone?
No, już się czarne robi.
Nie, przypieczone.
Bardzo dobre.
Tak?
Tak, bardzo dobre.
<laughs> On już przepływu energii dostaje.
To dobrze ty, ej.
Jakie to jest dobre.
O. Masz, zagryź sobie.
O, dziękuję, dziękuję.
<laughs>
O, <laughs> zapomniałem, że smaskę zjadłem. <laughs>
Nie ma to jak posiedzieć, pooglądać włamywacza, który już tańczy.
Szampan wylewa się, to aż mogę zjeść.
To jest piwo.
Piwo wylewa się, to aż mogę zjeść. A ten gość coś tam coś, nie wiem, o co mu chodzi.
Maja, spali. Co, czemu ty jedzenie układasz na ziemi?
Bo to spadło.
Nie szkodzi, nie przejmuj się, zupełnie się nie przejmuj. Aż to jest dobre, ale to jest dobre.
Posuń się! Bo cię nabiję na to.
Już,
Usiądź może, co? Nie.
o, tu nie ma krzesełeczka.
Czy on nie trafił w krzesło?
Ty, ale nie przerosły cię te procenty, bo wiesz.
Nie, skąd?
Ile ty tego już wypiłeś? Ty łyka zrobiłeś?
Nie, no 3.
To był głupi pomysł. Naprawdę. Jeszcze Maja grilluje, także jedzenia w ogóle nie będzie.
Nieprawda, dobrze grilluję, tylko ten dym mnie prześladuje.
Wow, huśtawkę mamy. Ale, o, chlebek.
<laughs> Nie, nie. Weź go nie dokarmiaj tym chlebem, proszę cię.
Dobra, kiełbaskę nakładam.
<laughs>
O Jezu, jaki ty jesteś słodki!
On się modli do kiełbasy, nie chce chleb.
Teraz idzie po jedzenie. Ty już tego może nie pij. A ty kiedyś dasz to jedzenie?
Wow.
Co?
Nigdy nie byłem na grillu.
<laughs>
Dobra, proszę, ziutek dla ciebie.
Dzięki.
Tylko nie wywal, bo
Aha.
Bo to jest ostatnia, która nie była na ziemi.
Serio? Wszystkie były?
nie były, żadna nie była.
Ej! Ty złodzieju!
Proszę dla ciebie.
Dziękuję.
Kurde, akurat są 4 toti, ty.
Patrz, wymodliłeś hot dog.
Nie licz tego.
Zostawisz to już?
Jak pilnuję.
Już przesadziłeś. Mówiłem, że to jest mocne.
<laughs> Ja dopiero się rozkręcam.
<laughs> Zaraz się tak rozkręcisz, że wrócisz do domku.
Ej, co by nie mówić o włamywaczu, to jest mocny zawodnik. On jadł czarny chleb z ziemi, czaicie to?
I mówił, że jaki pyszny, aromatyczny. Widzisz, on mnie docenia, a ty? On nie chciał ode mnie zjeść.
A teraz co on robi?
Ja on to pije całkiem.
Czy on to wypił do końca? <laughs> Ej, uspokój się! Odwaliło ci, co ty robisz?
Bawimy się!
No, chyba za bardzo się bawi.
Co teraz robimy?
Nie wiem, idź na huśtawkę.
Ja myślę, żebyś tak jak Tarzan. Wziął ją?
Tarzan.
Tarzan to ty?
Tarzan!
Tarzan to ty?
O, Tarzan, się tarzam. Tarzam się. Nie umiem, to jest śliskie, ja mam rękawiczki.
Ale to...
A, no tak.
No.
Tarzan na linię skakał, a nie.
On się tarzał, to był tarzan.
Wiesz, na co przyszła pora?
Czy to jest pora na to, o czym myślę?
Tak, to jest na to pora.
Co ty? Oblizujesz mój talerz? A to jest mój talerz, ja chcę go oblizać. Daj go.
Jesteście dziwni. W sensie, jego jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo to pies, ale ty?
Zabrał cały.
Po co ty waliłeś sobie puszką w łeb?
Taki przepływ energii i euforii. <laughs>
<laughs>
O, konia! Jednorożca! Myślałam, że jednorożce wyginęły.
Ej, wy jesteście chorzy psychicznie.
Dobra. Jedź! Jedź!
Jedź, bucefale!
No i pojechał. Może jakieś zawody zrobicie.
Ty, a jednorożce latają, weź leć!
Bardziej kicany taki. Ale skacze. Tutaj, tutaj.
Dobra, może jakieś zawody.
Tak. Człowiek z przeszkodami?
No na przykład.
No, to lepiej przeskoczy przez tamtą lampę.
Odbiło mi się tym pieskiem.
A może przez tego krzaka?
Z krzaka?
No.
Dobra, to ty pierwszy.
<laughs>
Dobrze ci idzie!
No przeskocz przez niego, no co ty? Aha. Przeskoczył.
Ja go nie pobiję.
Teraz
Dobra, dzięki, to ja lecę. Ej, patrzcie, co tam leci?
Gdzie? Izabelka?
Jestem!
Cudowne to było!
To się wymknęło spod kontroli.
Ziutek, teraz twoja kolej!
A nie, ty!
Jedź, koniku!
Całe!
Wolno coś jedzie, zmęczył się.
No, magiczne jednorożce szybko się męczą.
Zmęczył się. Idziemy do domu, co?
Ej, chcesz iść do domu na nocowanie?
Nocowanka?
No?
Wspaniały Nigdy nie byłam na nocowance, tyle nowych rzeczy.
To chodź, idziemy.
Chodź, mój bucefal. Nocowanka.
No ja nie uważam, żeby to był dobry pomysł, ale jeśli chcesz, żeby był w naszym domu, to bierz za niego odpowiedzialność.
Ej, trochę krzywy.
Masz konia, masz miecz, będziesz jak prawdziwy rycerz.
Wow.
Musisz bronić domu dzisiaj.
Jestem obłąkanym rycerzem.
No, błąkany to ty jesteś ogólnie.
Smok!
Jaki smok.
Smok!
Weźmiesz go? Albo mam lepszy pomysł.
Ma broń! Ten smok zieje ogniem!
Czemu ja się z nim biję? Pa, jak muchę.
<laughs>
Ej, to jest nie fair, on ma dłuższy sprzęt.
Widziałeś to?
Odejdź!
Nie ma przelewek! Nie ma przelewek!
No wyjdź, bo się uduszę, tu jest tak gorąco. Mamy problem, bo to trzeba jakoś nadmuchać, a ja nie mam pojęcia jak.
Pokaż to. Mamy poduszkę do pierdzenia.
Poduszkę pierdziuszkę.
Ale wiesz o tym, że on jest coś za cicho, więc jak my wyjdziemy, to na pewno coś będzie się działo.
Wow! Kurde! Co wy robicie?
Chciałem powiedzieć, że już się zmęczyłem byciem rycerzem. Siadę na łóżku.
Ja wychodzę, a ten tutaj stoi i to mi zmęczyłem się!
No, usiądź. Usiądź, usiądź se.
Ja pierdzielę, spierdział się, no i teraz mamy to nagrane.
To ty czy ja? Przepraszam, ja nie chciałem, to niechcący, ja naprawdę nie, nie, to tak. O, jak mi wstyd, o, jak mi wstyd. Ja nie chciałem, to przez tego grilla.
Ej, słyszałeś to?
No, dlatego więcej już grilla nie zjesz. Słyszałeś to?
Słyszałem, to przepraszam, to.
Ale nie ty! To nie ty, po pierwsze to była poduszka pierdziuszka.
O.
A po drugie chodzi mi o to, że jakiś hałas jest z góry.
Musimy to sprawdzić. Chodź.
Na szczęście mamy sprzęt detektywistyczny. Maja. Pokaż. <laughs> Mamy jeszcze latarkę, którą nie wiem jak się odpala, a tu. Masz jeszcze to i latarkę. I lecisz. Dla klimatu gasimy światło. Musimy rozwiązać zagadkę. Tylko nie wiem, czy on tam wejdzie.
Pierdzących dźwięków.
No idź z nim, idź go trzymaj najlepiej.
Ja go nie będę trzymać, to on się upił.
To mały krok dla ludzkości, ale wielki dla włamywacza. Słyszałeś to?
Co?
Stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, coś stuka.
Szukaj, masz lupę i latarkę dla ciebie. Szukaj.
Ale nie tak, w drugą stronę.
Ej, <laughs> włamywacz się zjebał znowu.
Ja rezygnuję.
Włamywacz!
A, teraz. Bo tu Maja.
Nigdy więcej grilla dla włamywacza.
To ze strychu.
Ze strychu?
Ze strychu. Ze strychu. A to ja. Przepraszam.
Znowu to samo.
Ogólnie strych mamy tutaj i trzeba się tam jakoś dostać.
Jak tam wyjść?
Masz pomysł?
No właśnie nie. Mamy drabinę czy coś?
No mamy przecież koło twojego domku.
Taką wielką? A to nie idzie jakoś ściągnąć? Jak to się robi?
Trzeba dosięgnąć tam. Może jakieś krzesło?
A jak to się? To się naciska?
A ja nie wiem, co się z tym robi.
My tam nigdy w życiu nie byliśmy.
Musi być jakaś metoda. Idę po krzesło.
Dobra, myślisz, że dosięgniesz?
Tak. Jak doskoczyłam, to jakoś tam dosięgnę.
Ty, ale po tych procentach to ja nie wiem.
Ale to jest wysoko.
No myślę, że to trzeba pchnąć.
To jest na klik. Wow.
Jezu!
No i jak sprawdzimy, co tam jest na górze?
Coś tu nie ma drabiny. Powinna być drabina. I to jest strych, nie strych. Tam jest dach.
No.
To tam może coś żyć, może jakiś potwór!
Może jakaś kurofreska.
Patrz, jest tam!
No i po co go straszyłaś?
Bo tam był pająk.
Ła, bolało.
Co?
Moja nóżka.
Ale co?
Moja noga.
No i co z nią?
No nie wiem.
Jaka jest?
Taka jest sztywna, boli.
Dobra, wstawaj.
Załóż buty, wstawaj.
Trzeba było nie pić całego tego picia. Masz.
I weź to zamknij w ogóle.
Właśnie, bo więcej pająków tam tu wejdzie. Ja
Moja noga, moja noga.
No wstań i ubierz buty, nie symuluj.
Nóżka mnie boli.
Ja go nawet nie mogę zrozumieć, co on gada.
Że go boli, tak strasznie go boli, no.
No dobra, załóż buty.
A, nie da rady, boli.
Ty patrz, on ma jakieś takie palce, tak.
Rosną mu.
Dzięki mojemu poświęceniu już wiemy, że nie mamy strychu.
Co nie mamy?
Boli, boli.
To nie jest twój dom.
A ja też tu mieszkam, na dworze.
Co?
To też jest mój dom. Jestem częścią nieruchomości. <laughs> Jak boli.
Dobra, wstań i idź do swojego domku. Koniec nocowania.
To mi się bardzo nie podoba.
Przyjechała taksówka, zapraszam.
I ty mnie chcesz po schodach zwieźć? Ja się boję. Dostanę buty.
Pod schodami leżą.
Ja mam już tego dość, ale przynajmniej udało się go doprowadzić tutaj. Tutaj masz silver tape'a, żeby sobie skleić nogę. I wywozimy cię do twojej... O, zaraz cię przewrócę.
Ty, jemu już chyba nic nie jest.
<laughs> Ale fajnie.
Powiedz, niech idzie sam.
Ja już nie jestem w stanie tego wytrzymać, naprawdę.
Ja. <laughs> Ja.
Wracasz do swojej części nieruchomości.
O, widzisz, i jest tu moja część.
Tak jest.
Mówiłem, że to nasze.
No tak, wracasz i nie wychodzisz stamtąd przez tydzień. No na co czekasz? Kopa w dupę mu niech idzie. Kopa w dupę mu na drogę.
Do zobaczenia.
Ja wiedziałem, jak to się skończy, naprawdę wiedziałem. Dobrze, że już po wszystkim. Jeśli chcecie następną część, to koniecznie 25 tysięcy lajków, bo inaczej go stamtąd nie wypuszczam. A w tym momencie zapraszam was na następne filmy, które właśnie wyświetlają wam się na ekranie. Koniecznie klikajcie sobie szybko w jeden z nich, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.